Dzień dobry. W tym krótkim filmie pokażę, jak utworzyć bardzo prostą animację w programie Scratch, wersja dwa zero zainstalowana na komputerze. Uruchamiam to. Zaczniemy od wstawienia tła. Tło wstawione. Zmienimy nasze postacie. Kotka usuniemy, prawy klawisz, usuń. Tło przy okazji niepotrzebne też usuwamy. Następnie damy nowego duszka. Niech to będzie dog dwa. Ustawimy naszego duszka w tym miejscu. Jak zobaczcie w kostiumy, nasz piesek ma trzy postacie, co wykorzystamy za chwileczkę do tego, aby nasza animacja była ciekawsza. Programujemy skrypty dla tego duszka. Kiedy tutaj powiększę, o, kontrola, a więc będzie pewna pętla powtórzenia się. Co by się powtarzało? Ruch, a więc powiedzmy przesuń o dziesięć kroków. Następny taki element, który nam się za chwileczkę przyda. Czekaj. Tu zmienimy czas na jedną dziesiątą sekundy. Następnie damy funkcję taką i zobaczmy, jak to wygląda na tą chwilę. Odbija się, ale zmienia, zobaczcie, wygląd. Żeby takiej sytuacji nie było, wchodzimy tutaj info, prawy klawiszem i zmieniamy na strzałeczkę. Zobaczcie. Dobrze. Kolejna rzecz to będzie zmiana stroju. A więc wygląd i bierzemy zmień kostium. Zobaczcie, mam do wyboru trzy kostiumy. Czy całość jakby wezmę teraz tutaj, całość skopiuję. Tu dam na początek strój A, potem strój B. Oczywiście można jeszcze dać trzecią taką kopię strojem C. Ja pozostanę na tych dwóch, czyli to jest skrypt jednego stroju, drugiego. Łączymy razem, wrzucamy w pętlę. Sprawdźmy, co się będzie działo.
I piesek elegancko spaceruje. Wstawiamy teraz drugą postać. Niech to będzie motylek. Nasz motylek ma dwa duszki, dwa kostiumy. A więc tak, jak widać, troszeczkę nieproporcjonalny ten motylek do pieska, więc go zmniejszymy. W jaki sposób? Klikając na postać kostium pierwszy, tu wybieramy taką funkcję zwiększ lub zmniejsz. Wybieram zmniejsz. Najeżdżam teraz na postać i klikając zmniejszam lub mogę sobie tym przyciskiem zwiększyć. Ja sobie troszeczkę go zmniejszę, tego motylka. Dobrze. Ale drugi motylek, zobaczcie, drugi jest taki duży. Żeby animacja dobrze wyglądała, też trzeba ten drugi kostium o tyle zmniejszyć. O, mniej więcej są takie same. Dobrze. Teraz tak, dla motylka też trzeba zrobić taki sam skrypt dla pieska, ale można zrobić pewien sprytny patent. Otóż zobaczcie, biorę na pieska skrypt i ten skrypt chwytając przeciągam na motylka. Jest to funkcja kopiowania skryptu. Zobaczcie, już przekopiowało się. Z tym, że teraz mamy, zobaczcie, kostium pies na motylku. Tutaj trzeba o zmienić motylek jeden A, motylek jeden B. Zobaczmy, jak to działa. Jak widać, obie postacie mają tą samą prędkość, która jest określona tutaj parametrem dziesięć. Piesek dziesięć, motylek dziesięć. Zwiększę prędkość tutaj o, czy ilość kroków na trzydzieści i zobaczcie, motylek już porusza się szybciej, ale jeszcze się odwraca, więc prawy klawisz, info i w ten sposób zrobiłem prostą animację. Dziękuję.